Modlitwa poranna z Maryją. Maryjo, prowadź mnie przez wszystko. Szczęść Boże, zapraszam Cię dziś na chwilę cichej, duchowej obecności z Maryją, naszą Matką i Przewodniczką. Niech ta modlitwa poranna pomoże Ci otworzyć serce na spokój, prowadzenie i światło na każdy nowy dzień. Uczyńmy znak krzyża i zapraszam do modlitwy. Zanim dzień wypowie swoje pierwsze słowo, zanim świat obudzi się w pełni, pragnę spojrzeć w Twoje oczy, Maryjo, i powierzyć Ci to, czego jeszcze nie znam. Ochraniaj mnie nie przed życiem, lecz w jego głębi. W dniach, gdy znikają siły, w godzinach, gdy pytania nie mają końca. Maryjo, zostań ze mną w godzinach niepewności, w nocach bez odpowiedzi, w świecie, który jeszcze nie wstał. Prowadź mnie, Maryjo, nie zawsze drogą łatwą, ale tą, która nie zgubi mojej duszy. Bądź obecnością w niepewności, ciszą wśród hałasu, miłością, która nie musi być wypowiedziana. Niech Twoje milczenie uczy mnie słuchać, niech Twoja łagodność przemienia mój gniew w czułość. Uczyń ze mnie przestrzeń otwartą na pokój, na ciszę, która leczy, na obecność, która nie potrzebuje dowodu. Zostań przy mnie, Maryjo, gdy usycham w duchowym zmęczeniu, gdy noc i dzień staje się zbyt długa i ciężka. Niech Twoje milczenie stanie się moją modlitwą. Niech Twoja obecność będzie dla mnie ochroną. Maryjo, jesteś dla mnie drogą do pokoju. Niech Twoje spojrzenie prowadzi mnie przez wszystko. Amen. Dziękuję Maryi za jej cichą obecność i prowadzenie. Niech ten dzień będzie pełen pokoju, a Twoja droga jasna i pełna pod jej opieką. Dziękuję też, że dołączyłeś, dołączyłaś do wspólnej modlitwy. Twoja obecność jest dla nas bardzo ważna. Zapraszam Cię serdecznie do dalszej modlitwy i duchowego wzrostu na kanale Serce Maryi Modlitwy. Niech Maryja prowadzi Cię każdego dnia.